Dzisiaj będzie trochę niekonwencjonalnie. Hej, cześć, witajcie z tej strony zmaslo. I jak sami widzicie, trzymam w rękach świeżutko nowego zapakowanego L G Gram. A za mną jest niemała bestia. I dzisiaj ten biedny mały L G zostanie przetestowany na praktycznie wiele różnych możliwych sposobów. Ten konkretny komputer przechodzi szereg testów militarnych i dzisiaj właśnie sobie sprawdzimy te testy militarne, które ta jednostka przechodzi, a także myślę, zrobimy coś ponad i dorzucimy swoje pięć groszy do tego wszystkiego.
A few minutes later.
Jak widzicie, warunki pogodowe nie dopisują, tak żeby nie było za ciekawie, ale mamy tutaj naszego L G-ka i akurat zabawne, bo wytrzymuje on testy traktowania wodą, więc poproszę tutaj moją wodę. Więc trochę słabo pada, więc pomożemy. Proszę giń. Chyba wystarczy. Fajny, taki będzie czyściutki teraz. Wcale jakby nie był brudny z tego. No, jeszcze działa.
Popping on the west side, cause it's where I stay. I just made a thousand, blew it in your face. I've been going in now, I'ma close the case. I can't wait no more, man, I gotta blow today. Popping on the west side, cause it's where I stay.
No, raczej taka ilość wody. Nie widzę, żeby mu zaszkodziła specjalnie. Się chłopok nie przejął. Będzie dobrze, już nie będzie mokry. Wyluzuj, tak. Już wytrzemy i będzie dobrze. No, cały czas działa. Nawet klawiatura bez problemu. Nice'u. Mamy tutaj butelkę jednolitrową, więc to waży troszeczkę więcej niż jeden kilo i upuścimy to z takiej wysokości. Jest życie. Jeszcze raz.
Telling all my exes now they getting crossed. Popping on the west side, cause it's where I stay. I just made a thousand, blew it in your face. I've been going in now, I'ma close the case. I can't wait no more, man, I gotta blow today.
Dalej żyje.
Popping on the west side.
Teraz zobaczymy, jak sobie poradzi z otwartą na klawiaturę.
Serce mi chyba pęknie. Ale działa klawiatura. A kurde, taki ubrudzony się zrobił. To tak nie można do kadrów, trzeba umyć zaraz, ja to załatwię. Czekaj, jeszcze tu weźmiemy. O, pyk, tu wytrzemy. O, i o. O, od razu będzie ładniej do kadrów, no nie? No. Żeby ktoś potem nie marudził, że mamy takie nieładne ubrudzone na kadrach. No. Teraz jak na dzieci przystało, pobawimy się troszeczkę w piasku, a że ten L G wytrzymuje testy pyłowe, to co? Sahara. Ojojku, a co to się stało? A co to za nie-, niefortunny wypadek? Ojojku. Mm. O tak. Spłonę za to w piekle. No ale teraz to już poważnie go trzeba będzie wyczyścić. Kurde. Działa bez problemu. Możemy sobie tu, prawda, przenosić. Klawiatura. S, U, P, E, R. Nawet klawiatura działa, chociaż takie jest śmieszne chrupkanie. Mogłem wziąć sprężone powietrze. Ło, co tu się dzieje? O, naprawiłem klawisz. Naprawiłem klawisz.
A matryca porysowała się po piasku?
Powiem ci? Nawet nie.
Nie no, przyzwoicie wygląda. Spryskać go wodą, jeszcze umyć.
Trzeba mocniej wciskać klawisze, bo piasek jest, ale...
Ale to myślę, że powietrzem pewnie jakby go zrobić.
No, spróbujemy go jeszcze przywrócić do żywych. Mogę go potem rozkręcić jeszcze, zobaczymy, czy w środku się coś ten nawciągało.
O.
Teraz mamy naszego specjalnego pasażera, żeby nie było.
No to nie było widać.
A teraz wezmę go na przejażdżkę. No to co? Jedziemy. Zapraszam. Trochę ciepło tam w środku, ale ciekawy jestem, jak przeżył naszą przejażdżkę. Zapraszam. Możesz tam zerknąć. Oj, troszeczkę go tam poniosłem. Dobra, się wygramoliłem. Uff, fajny, taki niezaczysty.
Nasz żarcik.
Czy działa?
Tada!
Ale w ogóle żarcik ci siadł, ale się wygramoliłem.
Jak się żarcik, ale się wygramoliłem?
No, że L G Gram, nie?
Aha, taki żarcik sytuacyjny. Dzielny, dzielny chopok. No jak widzicie, laptop wygląda tragicznie, ale na całe szczęście dalej działa.
Drogi ten laptop?
Co?
Drogi ten laptop?
No trochę ta, trochę drogi.
Okej.
Z tego co słyszałem, na tego laptopa też można stanąć, ale jak sami po mnie widzicie, taki jestem nie za lekki, dlatego poprosimy tutaj moją koleżankę Weronikę. Miło. E, w takim razie zamykamy. Miejmy nadzieję, że przeżyje. Zapraszam. Okej, dobrze. Chwila prawdy. Żyje. Żyje. Dobra, okej, dziękuję bardzo. Kurde, tak kusi teraz. Było mi miło, panie L G. Ech. Zobaczymy, czy będę zabójcą laptopów. A. Uuu. I działa. Aha, tu się kamyczek wbił w środek. Dlatego ten, tak było takie, taki dźwięk. pięć stopni surowych i zobaczymy, jak sobie chopok poradzi. Wiecie, taki życiowy test, nie? Jak często upuszczacie laptopa ze schodów? No ja nigdy, ale sprawdzimy.
Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to
Chyba nie tak miało być. Oj, oj, ubił się troszkę. Dobra. I taka grobowa cisza. Trochę piasku wyleciało. I działa. Ja pierniczę. Nóżki się zahaczyły. Może jeszcze raz? No i działa. To nieźle. Zrobiliśmy już parę życiowych testów, parę nieżyciowych testów, więc zrobimy kolejny życiowy test, czyli przejedziemy się po laptopie rowerem. No bo to się zdarza przecież, nie?
Just like it when we honest, baby.
Ty, to działa. Jak? Jakim cudem? Dejcie mnie ten rower. To będzie straszne. Jak ten laptop to przeżyje, to ja nie wiem. A! A! Czy on żyje? Jest życie. Jakim cudem? Musimy wymyślić coś mocniejszego chyba, bo moje konto zostało wyłączone. Skontaktuj się z administratorem systemu. Przepraszam, do kogo ja mówię? Jest na masce, to sprawdzimy, czy nie spadnie teraz. U, chyba solidnie przygrzmocił. Jest życie. Okej, porobiliśmy dużo hardkorowych testów, teraz spróbujmy zrobić jeszcze taki jeden życiowy z cyklu, wiecie, siedzicie sobie przy stole, wymachujecie rękami, jak to zwykle bywa, jednak co się stało? Ale podnosicie go, oczywiście laptop dalej działa, kładziecie go i znowu się zagadujecie, gadu, gadu, gadu i nagle <gasps> co to się stało? Żyje dalej. Okej, a teraz zobaczymy, jak się nagrało slow-mo na laptopie. I pyk! Dobra, i to jeszcze będzie drugie. Jeszcze taki brutalny test. Gotowy? Dobra. Sprawdzamy. Żyje. Dobra. Tak. Żyje, no jego się nie da zabić. Jeszcze tak? Żyje. <laughs> No dobra, no ja już nie wiem, co ja mogę więcej nawymyślać, żeby to było realne. Słuchajcie, no ja, jest, ja już nie mam naprawdę pomysłu, jak ja mogę zrobić jaki test taki bardziej życiowy. E, oczywiście laptop wygląda, jakby był ściorany bardziej niż dżinsy robotnika. Spróbujemy go teraz przeczyścić i zobaczymy, jak to wszystko zniósł. Nie, nie wiem, czy to będzie słychać, ale tutaj piasek się przesypuje w nim, słuchajcie.
Spróbujemy go jeszcze rozkręcić, zobaczymy, jak to w środku wygląda potem. Tutaj jest jakieś pęknięcie, prawdopodobnie od jakiegoś upadku pod skosem. E, tutaj jest troszeczkę poraniony. Tak samo z tego boku przy krawędziach jest troszeczkę poraniony. Tutaj przy upadku widać, że zawias już się troszeczkę zaczął rozchodzić. Niemniej jednak sam zawias działa bez najmniejszego problemu. Trzyma. Mocno trzyma. Wszystko działa. Czy ktoś powiedział Linux? Wszystko działa bez najmniejszego problemu. Okej, tak więc tak wygląda laptop po otwarciu. Jak widzicie, no sam w sobie jest całkiem modularny, to możemy sobie dołożyć RAM, kolejny dysk N V M E. Całkiem spoko. Piasek. Skąd tu się wziął piasek? Tak jak na przykład mój kamerzysta przed chwilą zapytał, skąd tu się wziął piasek? Piasek się wziął tutaj przez te otwory i wtedy jak mieliśmy otwarty ekran i rzucaliśmy w niego piaskiem, piasek się właśnie tutaj dostał i pewnie przez klawiaturę też. Więc teraz co sobie zrobimy? To przedmuchamy to wszystko. Kurczę, no wyczyściliśmy tego lapka, no i wszystko działa tak jak powinno. Bez najmniejszego problemu. Wszystko śmiga.
Many, many minutes later.
Okej, tak więc witam Was dwa dni po testach, tych ekstremalnych testach tego L G-ka. Jak widzicie, laptop jest nadal sprawny, nie ma tak, że po paru dniach zaszkodziła mu ta woda czy piasek, dalej jest w pełni operacyjny, wszystko tutaj nam normalnie śmiga. Wszystko działa bez zarzutu. Powiem Wam szczerze, nie spodziewałem się, że ten L G tyle wytrzyma, bo bądźmy szczerzy, ten komputer nie wygląda na taki, który mógłby przetrzymać te wszystkie rzeczy, co jest, myślę, jeszcze bardziej imponujące, jeżeli weźmiemy pod uwagę jego wagę, która jest niesamowicie niska. Gdy recenzowałem wcześniej tego laptopa, troszeczkę obawiałem się, że te testy militarne, które tak dumnie brzmią, że przeprowadza się testy militarne, tak naprawdę w gruncie rzeczy no, niewiele za sobą niosą, bo są przeprowadzone w taki sposób, żeby po prostu były wygodne. Jak sami widzieliście po dzisiejszym filmie, nagięliśmy to niemal do granic możliwości, a w wielu miejscach też tą granicę przekroczyliśmy, gdzie laptop nie był oficjalnie sprawdzany. No i co? Zasadniczo mamy tutaj jakieś miniaturowe pęknięcie i coś tu przy zawiasie jest brzydkie. No oczywiście laptop się porysował, ale myślę, no tego należało się spodziewać. I wątpię, żeby ktokolwiek kiedykolwiek poddawał go aż tak mocnym torturom. No chyba że moja dziewczyna. No i osobiście bardzo się cieszę, że te testy militarne to nie jest jakiś pusty slogan, tylko faktycznie coś za tym idzie, a idzie za tym naprawdę solidna wytrzymałość. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych. Na razie, BIOS.